Mordeczki, mam do was prośbę. Na wstępie tego filmu, każdy, kto by teraz mógł zostawić łapę w górę, byłbym strasznie wdzięczny, bo dla mnie to bardzo dużo znaczy, a dla was to jest tylko takie jedno kliknięcie, więc jakbyście mogli, no to z góry dziękuję. Siema, siema, Torii, Brawl Stars staje się coraz straszniejsze i to nie tylko ze względu na przykład tajemniczy Stream V K B R L, który już sam jest trochę przerażający, ale też ze względu takiego, że co chwilę w Brawlu mamy jakieś dziwne rzeczy. Dokładniej w tym filmie chodzi mi o bugi. Pokażę wam ich sześć, bo tyle na dzisiaj przygotowałem i uwierzcie mi, że większość z nich jest naprawdę grubych. Napiszcie w komentarzu, czy mieliście któregoś z nich, dlatego oglądajcie do końca, bo myślę, że któryś z nich mógł się wam przytrafić. Aczkolwiek na pewno też część z nich była taka, których nie mieliście. Więc można się coś z tego filmu dowiedzieć. Zostawcie subika na moim kanale, żeby być na bieżąco z następnymi materiałami. Ja tutaj bardzo często wrzucam filmy i też bardzo często są live'y, więc jak ktoś lubi Brawla, to myślę, że idealnie trafił i warto zasubskrybować. Oprócz tego wbijajcie na mojego Instagrama Toriety, bo każdy, kto mnie tam zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś foteczkę. A ja już nie przedłużam tego wstępu, no i myślę, że możemy przechodzić do pierwszego. A zajmiemy się tutaj dosyć ciekawym bugiem, bardziej bugiem tekstur do Piperki. Zobaczcie, to jest taki filmik, tutaj ziomeczek, normalnie w spowolnionym tempie wam pokazuję. Otwiera się jej tutaj y, piękny parasol i nagle jest jakieś przecięcie. I zobaczcie, tak się naprawdę zdarza u wielu osób, nawet nie wiem, czy wszyscy tak nie mają. Generalnie jest to dosyć dziwne, co więcej, prześwituje jej ucho y, przez ten parasol, zobaczcie, <laughs> normalnie to ucho jej przechodzi. Są takie dwa bugi y, wizualne w wyglądzie Piperki, mimo że dostała ona jakiś czas temu remodel, to i tak jest dosyć zbugowana ta postać i nie najlepiej to wygląda. Y, no już samo to przy tej parasolce powinno być naprawione, a jak później dopiero spojrzymy na to, że jej twarz wchodzi w ten parasol, to to już dopiero jest mega dziwne, co nie? No sami musicie zobaczyć, jak to totalnie dziwnie wygląda. I oczywiście mam nadzieję, że z czasem to twórcy naprawią. Już nie mówię, że musi być kolejny remodel do Piperki czy coś, ale po prostu takie naprawienie tych wizualnych bugów, gdyż to jest totalnie niepotrzebne, no i mogłoby tego nie być. Wiadomo, też nie rzuca się to jakoś mega w oczy, ale jednak jak ktoś jest bardziej tutaj taki, co się czepia, no to szybko to zobaczy i się doczepi właśnie, więc kurczę, przydałoby się to naprawić. Rzecz numer dwa, no i tutaj jest po prostu czarno-biały wygląd trybu Lone Star. Chodzi o tą ikonkę, jak się po prostu zaczynało. Bodajże to było chyba u większości w drugi dzień wyjścia tego trybu. E, tak samo było z Big Game'em, tylko że tam to tło chociaż było czerwone, co nie? A Mortis i inne postacie, które na nim są, były czarno-białe. A na tym Lone Star prawie wszystko było czarno-białe. Jedyne co, no to były takie niebieskie paski, jak widzicie tam u góry, a reszta no niestety nie miała tych swoich kolorków. E, generalnie to tam już u większości jest naprawione, ale niektórym osobom też jeszcze te bugi zdarzają. E, więc no to jest też taka trochę słaba sytuacja. Wiadomo, no <laughs> my już mamy dwudziesty pierwszy wiek, tak ciężko już tu raczej z czarno-białym wszystkim. Może im się pomyliło z tym skinem Archivilian B czy coś, czy takie kolorki dostosowało. Ale no jednak <laughs> też tego nie powinno oczywiście być. Ja osobiście tego jeszcze nie miałem i mam nadzieję, że mieć nie będę. No po co, wolę kolorowe. <laughs> Kolorowe jest dużo ładniejsze, to nie chyba tutaj każdy się ze mną zgodzi. I teraz najciekawsza rzecz, zobaczcie, tutaj po przegranej gierce yy, powinien być normalny ekran ładowania. Na pewno kojarzycie, jak on wygląda, w sensie nie ekran ładowania, tylko ten ekran, no po prostu po przegranej gierce, ogólnie po gierce, po rozegraniu gry. Yy, kojarzycie, jest takie niebieskie tło, wszystko jest git. No i zadymiarze po pierwsze to mają oczy, a obczajcie, jakie to jest straszne na tym obrazku. Tutaj żaden zadymiarz praktycznie nie ma oczów. Normalnie ma takie czarne miejsca, Bea ma jeszcze białe same źrenice, to jest totalnie straszne.
Yy, mega przerażające, musicie przyznać, spójrzcie, jak to wygląda. No w dodatku o tym tle już nie wspomnę, że jest ono całe czarne, nie wiadomo dlaczego czarne. No znaczy wiadomo, no bo się nie wczytało, ale generalnie <laughs> dziwnie to wygląda i co najważniejsze jest straszne. Nie mówcie, że jakbyście sobie normalnie grali giereczkę, ona by się skończyła, dajmy na to, że gracie jeszcze w dodatku, nie wiem, o drugiej w nocy czy coś takiego w Brawla i nagle widzicie coś takiego. No chyba każdy by się przestraszył, spójrzcie tylko na tego Dynamike'a. Ja nie mogę, ten Dynamike to jest tragedia, nawet ten świąteczny jest straszny. O Bee nie wspomnę, bo tej źrenice to już dopiero jest tragedia jakaś. Wow, powiem wam, że jestem w szoku, że coś takiego w ogóle może mieć miejsce. Ale to się przytrafia i to coraz większej ilości osób, więc kurczę, prosimy, żeby to naprawić, bo takich rzeczy my się boimy. <laughs> Czwóreczka jest tutaj dosyć ciekawa, e, mianowicie komuś bardzo, ale to bardzo rozszerzył się ekran. Co więcej, ikonki mega zmalały, ale za to ekran taki no jakby się trochę rozszerzył. E, no i widzicie, wszystko było takie małe, a ekran był szeroki i było na nim dużo więcej miejsca niż to jest normalnie. E, normalnie, gdy te boksy zajmują po prostu cały ekran praktycznie i te rzeczy z karnetu, to tutaj nawet nie zajmowały jego połowy, co <laughs> trochę było śmieszne. No i ciężko by tak było się przyzwyczaić, no nawet jakby się chciało czasem trafić, to by się nie trafiało palcem w to, no bo jednak to są naprawdę małe w porównaniu do tego, jak to jest normalnie. Yy, więc trochę też dziwna sprawa. Jak ja takie coś miałem, ale akurat nie w przypadku karnetu. Tu macie inny taki przypadek, tylko ze sklepem. No ogólnie ten ziomeczek miał tak wszędzie. Gdzie by nie wszedł w Brawlu, to coś takiego by miał. A tutaj jeszcze pokazał screena ze sklepu, tak to się <laughs> prezentowało. Patrzcie, ile ofert się mieściło na jednym ekranie, co jest? Normalnie byśmy musieli przewijać i przewijać, a tutaj ziomek wszystko miał na jednym ekranie. Eee, powiem wam tak, no, bo wy pewnie myślicie, że on to jakoś specjalnie zrobił, czy coś takiego. No nie, to po prostu był bug, on tego sam sobie nie ustawił. Więc no, dosyć śmieszna sprawa. Piąteczka też jest trochę podobna do trójki, ale no nie jest już taka straszna. Eee, no i tutaj musicie przyznać, że te kolorki się trochę wpasowały. Bardzo fajnie wygląda ten taki granatowy, widzicie? Jak normalnie tam powinny być jakieś wczytane obrazki przy tym, pod tym brawlballem, pod Bounty, no pod wszystkimi trybami, no i tam inne kolorki, no to tutaj się po prostu nie wczytały i jest granatowy kolor. I ten granatowy nawet ładnie pasuje i do tła, i do tych wszystkich tutaj trybów, taki showdown. Ej kurczę, ten granatowy idealnie by do trybu nocnego pasował, że gramy sobie w nocy i że coś takiego jest, bo to by tak nie raziło w oczy. No i przy okazji naprawdę kozacko pasuje, no najbardziej przy tym showdownie, zobaczcie, pod tym napisem mega fajnie się to wkomponowało, jeszcze do tej mapki naprawdę kozacko wygląda. Zresztą Bounty tak samo, na hejście też jest fajnie. No na nokaucie nie jest źle, ale no tak najmniej chyba pasuje moim zdaniem. No ale generalnie to jest kolejny bug, oczywiście no nie jest tak normalnie w Brawlu i takiego czegoś też oczywiście nie powinno być. Aczkolwiek no i tak jest fajnie. <laughs> Śmiesznie to wyszło i nie ma co narzekać. Ale to jeszcze tylko jest tego buga, no bo tutaj taka sama sytuacja też była, gdzie by ten ziomeczek nie wszedł. Przykładowo wszedł w zadymiarzy i też tutaj się nie wczytała część z y, ich tutaj ikonek, tutaj na przykład tła się nie wczytały. Ale zanim tutaj dokończę, to tylko chciałem was poprosić szybciutko, że jak możecie, to żebyście wspierali mój kanał. Wspierać mój kanał można już od dwóch złotych, zapłacić na przykład PaySafe kartę lub kartą Google Play. Daję wam tu dużo różnych bonusów i nagród, jak na przykład dodanie mnie do znajomych w Brawl Stars, czy też to, że pokazuję was na odcinku, więc jak ktoś jeszcze nie wspiera, to naprawdę polecam, bo myślę, że warto. Dobra, a teraz kontynuujemy odcinek, wracamy. W tych zadymiarzach, co są tutaj pokazane, powinno być szare tło.
No tutaj wszystko jest granatowe, yy, w dodatku tło też jest tutaj zwykłe takie granatowe, bez żadnych tam jakichś rzeczy w tle. No na pewno widzicie różnicę, jak jest pomiędzy tym, a jak powinno być, co nie? Trochę słabe bugi, no ale trudno, <laughs> nic się nie zrobi, tak to już jest. I szósteczka, zobaczcie, co ja tutaj mam. Ziomeczek normalnie ma Cornerusa, ale na to nie patrzcie, po prostu sobie tutaj był w menu przez jakiś czas, wchodzi w misję i uwaga, uwaga, klika teraz w haste'a, widzieliście? W misję na haste'a, powinno go przekierować od razu na tryb na haste'a. A gdzie go przekierowuje? Na tryb na Gem Graba. Wielu sądzi, że po prostu to dlatego, że wtedy nie było haste'a dostępnego do gry. Ale tutaj ziomeczek potwierdził, że był wtedy haste, więc to było naprawdę mega dziwne, że przekierowało go na Gem Graba. Normalnie po prostu jak się klika w misję, to chyba dobrze wiecie, że przekierowywuje nas i włącza nam od razu ten tryb, na którym chcemy tą misję wykonać. A tutaj tak nie było. Ziomeczek klikał w haste'a, a przeskakiwało mu na Gem Graba. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Czasem się tak zdarza, wydaje mi się, że jakby zrestartował gierkę, to może by się to ogarnęło, czy coś w tym stylu. E, no ale jakby nie patrzeć, jest to bug, ewidentny bug, ja takiego czegoś nie miałem i mam nadzieję, że mieć nie będę. A w tym odcinku to już na tyle, mam nadzieję, mordeczki, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę i subika, wbijajcie też na mój drugi kanał. E, mam dwa kanały, więc no warto obydwa tutaj subskrybować. Wpadajcie na mojego Instagrama Toriety, bo jak macie jakieś nowe bugi, to wysyłajcie właśnie mi je na tego Instagrama, a może użyję je właśnie w kolejnym odcinku z tej serii. E, oprócz tego wbijajcie na mojego Facebooka Torii Kontakt, do wszystkiego linki polecam w opisie, polecam wspierać obydwa kanały. A ja się będę już z wami żegnał, widzimy się w następnych materiałach. Siemanko wszystkim, cześć!